Walczmy o społeczeństwo obywatelskie. Słowa wytrychy, demokracja, społeczeństwo obywatelskie, państwo prawa padają z ekranu, padają z ust polityków, ale to są tylko słowa maskujące, słowa wytrychy, takie słowa, których używają, żeby utrzymać władzę. I tylko dlatego używane są przez nich i przez wspierające ich media. Natomiast jak wygląda to społeczeństwo obywatelskie w praktyce? Otóż jeden z naszych ambasadorów, ambasadorów generatora referendów, zbierał podpisy, no i przedstawił nam taką listę ludzi, którzy nie są zwolennikami partii rządzącej, są niezadowoleni z rządów obecnej partii rządzącej, ale nie chcieli podpisać się pod petycją. Przypomnę, że trzeba podać imię, nazwisko, adres zamieszkania, nie trzeba podawać PESEL-u i się po prostu podpisać. No więc jakie były wymówki? Co ludzie mówili? Większość nie może decydować o całym kraju. No ciekawe jak jest teraz. Teraz to mniejszość <laughs> decyduje o całym kraju, także to trochę dziwne tłumaczenie. A co to jest ten generator? Na co to komu? Nie mam czasu. Jadę na wakacje, mam remont, nie mam na to głowy. Ze względu na jakość strony www nie podpiszę. To jest jakieś podejrzane. A co to da? I tak nie dacie rady. Przecież referenda już są. O, nie ujawnię swoich danych. No i oczywiście nasz ambasador próbował to tłumaczyć, ale generalnie ludzie byli nastawieni, że nie podpiszą i każda wymówka była dobra i mieli, tak jak powiedział właśnie ten ambasador, na każdy jego argument oni mieli 10 kontrargumentów. Mam takiego znajomego, który jest dosyć osobą majętną, pracuje, dobrze zarabia, narzeka na rządzących, zdaje sobie doskonale sprawę, co się dzieje w kraju, doskonale zdaje sobie sprawę z mechanizmów, które są używane przez rządzących. Ja się go pytam, no a słuchaj, a co ty zrobiłeś, żeby to zmienić? No jak to? Dałem głos. Ja mówię, raz na 4 lata i to wszystko, a narzekasz przecież codziennie. No i po prostu tak to wygląda, że narzekamy, a w ogóle nie chcemy wnikać, jak to wszystko funkcjonuje. A przecież rządzący, mówiąc kolokwialnie językiem młodzieży, nas po prostu dymają. Przykład pierwszy, dzisiejszy, mamy połowę września. Ceny ropy na rynkach światowych idą w górę, cena dolara idzie w górę, ceny paliw na Orlenie lecą w dół. Niemcy i Czesi tankują w Polsce. Dlaczego w Polsce paliwa tanieją, choć dookoła trend jest absolutnie odwrotny? No cóż, rządzący złamią ekonomię tylko po to, żeby zostać u władzy. To jest po prostu ich akcja polityczna, żeby pokazać społeczeństwu, jacy to oni są dobrzy. Budują i rozwalają lotnisko w Radomiu. Udają, że budują.
Fabryka Izery. Budują i rozwalają elektrownie. Kolegom i koleżankom załatwiają intratne posady. I zero odpowiedzialności. To jest to właśnie, do czego oni dążą. To jest to, na czym im jak najbardziej zależy. Żeby zostać u władzy, działają wbrew obiektywnym prawom ekonomii. A ludziska mają wrażenie i złudzenie, że jak ich wybiorą, że jak wybiorą kogoś następnego, to się zmieni. A przecież historia tyle razy już pokazała, że ludzie, którzy dochodzą do władzy, zachowują się dokładnie tak samo. Ludzie wolą złudzenia od myślenia, tak się chyba by wydawało. A przecież mechanizm rozpasania władzy widać wszędzie, we wspólnotach mieszkaniowych, spółdzielniach i gminach. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli mamy jakąś społeczność, właśnie na przykład wspólnotę mieszkaniową, wybieramy osoby do rządzenia i nie nakładamy na nich kontroli, to oni zaczynają korzystać z tejże władzy w taki sam dokładnie sposób jak wszyscy inni, czy to w gminach, czy to w województwach, czy na poziomie krajowym, czy unijnym, czy federacyjnym. Po prostu te mechanizmy są bardzo proste. A jaki jest właśnie ten taki najprostszy schemat rządzenia? Mówię, jest prosty i uniwersalny. Stosują go wszędzie i wszyscy. Nie chodzi tylko, że wszędzie geograficznie, ale również czasowo. Po prostu ten schemat się przez historię powtarza. Dorwać się do władzy. Następnie po to się dorwać, by bez ponoszenia konsekwencji móc wydawać pieniądze publiczne. I tu jest takie zjawisko jak presja na wyzysk społeczny. Myśmy tu już kiedyś omawiali. Jeżeli mamy 100 osób i okradniemy te 100 osób na złotówkę, to 100 osób nie odczuje tej kradzieży, bo to jest zaledwie złotówka. Natomiast ten, który okradł, odczuje zysk i to duży, bo on zyska 100 złotych. No i w przypadku, kiedy mamy do czynienia z milionami obywateli, no to jeżeli ich okradniemy na złotówkę, oni nawet tego nie poczują, natomiast my mamy już grube miliony złotych. Jak rządzący pozyskują pieniądze? Podnoszą podatki oczywiście, czyli dojąc. Drukują pieniądze, czyli stosując kradzież instytucjonalną, no bo nie wolno drukować pieniędzy, zarówno w Konstytucji Polskiej. Fałszowanie pieniądza, czyli tak jakby kreowanie z niczego, robienie, tworzenie tego pieniądza podlega karze. To samo dotyczy Unii Europejskiej, tego nie wolno robić, ale oni to robią, bo są równi i równiejsi, jak mówił Orwell. A jak oni te społeczne pieniądze transferują do swoich kieszeni? No znów sprawa jest prosta. Posady w spółkach Skarbu Państwa. Posady, na których dużo się nie wymaga, natomiast bardzo dużo się płaci. Co więcej, daje się jeszcze ogromne odprawy. A jak się odnosi sukces gospodarczy w takim układzie? Ano propagandą. Dużo się gada. Propaganda nie tylko buduje świetlane wizje w umysłach obywateli, ale też sieje spustoszenie w mózgach rządzących, bo oni sami zaczynają w te swoje brednie propagandowe wierzyć. I tak się dzieje wszędzie. Znacie Państwo takie powiedzenie, że król jest nagi. No właśnie to od tego się bierze, że uwierzył we własną propagandę, w propagandę, którą wymyślali jego podwładni, najbliżsi, którzy mu, <laughs> że tak powiem, chcieli wazelinować i futrować. Król jest nagi, car też jest nagi.
I ten mechanizm, właśnie to, co powiedziałem tutaj w 4 punktach, doprowadził do rozwalenia gospodarki PRL-u. PRL zbankrutował. Nowa Zelandia stanęła na skraju bankructwa. W innych krajach dzieje się dokładnie to samo. Mamy Wenezuelę, wszystko. Francuzi się buntują. Kilka lat temu były protesty żółtych kamizelek, bo dokładnie te same mechanizmy stosuje rząd francuski. Także to jest, tak jak powiedziałem, to są mechanizmy uniwersalne. Uniwersalne w czasie, uniwersalne w geopolityce. Stosują to wszyscy i stosowali zawsze. A to, co mnie najbardziej zastanawia, to to, że ludzie tego nie widzą, że po prostu naprawdę jesteśmy tak łatwo i tak łatwo dajemy się zmanipulować i uwierzyć w te wszystkie brednie propagandowe, które oni mówią, które nam nadają w telewizorze, że to po prostu się w głowie nie mieści. Czyli nie dość, że jesteśmy bierni, to jeszcze wierzymy w to wszystko, co nam mówią. I teraz właśnie chciałbym Państwu powiedzieć o generatorze referendów. To znaczy, że my jako organizacja zupełnie oddolna chcemy składać co pewien czas, co 3 miesiące, co 4 miesiące, albo petycję, albo inicjatywę ustawodawczą, albo wręcz chcemy zainicjować referendum w ważnej dla Polski kwestii. I zachęcamy Państwa do tej bezkrwawej rewolucji, póki jeszcze możemy to robić, bo nie wiadomo, niedługo być może i nawet tego nam nie pozwolą. Jak do tej pory referendum inicjowane oddolnie w Polsce nie zadziałało, jeszcze go nie było, żeby ludzie mogli takie referendum zainicjować. W momencie, kiedy inicjują to rządzący, to robią to tylko po to, żeby znowu zostać u władzy. Także proszę Państwa, walczmy o społeczeństwo obywatelskie, przekonujmy naszych znajomych, przekonujmy. Nawet taka lista, która, tak jak powiedziałem, która mówi, jakie wymówki ludzie wymyślają, żeby nie złożyć swojego podpisu, jest ważna, bo możemy przygotować jakieś antidotum. Ale proszę rozmawiać ze swoimi znajomymi, wszystkimi, że taką biernością i tylko i wyłącznie narzekaniem niczego w tym kraju nie zmienią. Jeżeli ktokolwiek chce cokolwiek zmienić, po prostu powinien zacząć działać. To nie musi być działanie 24 godziny na dobę. To może być złożenie podpisu raz na 3 miesiące. Interesowanie się 15 minut tygodniowo tymi kwestiami, poprzez na przykład generator referendów. Także bardzo gorąco Państwa zachęcam do działania, do budowania społeczeństwa obywatelskiego. Nie możemy rządzącym zostawić naszego kraju, bo oni go po raz kolejny rozwalą. Dziękuję bardzo.